O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.
Witam Państwa ponownie, a moimi gośćmi są dzisiaj panowie Dariusz Sternal i Jan Woźniak. Dzień dobry panom.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
A gdyby ktoś nie wiedział, kim panowie są, to już wyjaśniam. Panowie wyzdrowieli z COVID dziewiętnaście. E, jak się panowie czują?
A dziękujemy, wyśmienicie.
Dobrze, dzięki.
Dobrze, opowiemy sobie troszkę, bo ja tak zwrócę uwagę, bo często w internecie się spotyka tako, takie opinie. E, czy ktoś widział kiedyś kogoś chorego na COVID dziewiętnaście? I proszę bardzo, dwóch panów, których mogą państwo zobaczyć także e, w L K T V na własne oczy. E, pan Darek był pierwszy, pierwszą osobą, która w ogóle została podana, tak, jako osoba, która ma koronawirusa w naszym regionie.
Nie analizowałem tego tak szczegółowo, ale chyba tak.
Kiedy to było?
dziewiętnastego marca wróciłem z zagranicy, a od dwudziestego marca zaczęły się te moje perypetie zdrowotne, czyli wysoka temperatura i ból całego ciała.
Mhm. A za którą granicą pan był?
Austria.
W Austrii.
Tak.
I przyjechał pan, już pan wiedział, że jest coś takiego jak epidemia.
Oczywiście, że tak.
Ja spodziewał się pan, że w tej Austrii się pan zarazi? Jak pan wyje... Czy pan tam dłużej był, czy krócej?
Nie, powiem, powiem szczerze, ja tam pracowałem od trzynastego grudnia i powiem szczerze, ta cała atmosfera, która tam panuje w tej pracy, czyli to jest kurort narciarski, ludzie, turyści, którzy przyjeżdżają, bawią się, naprawdę to oddala ten problem, który się dział tutaj.
Czy nikt się nie przejmował w tym marcu jeszcze w Austrii?
Nie, nie, to był dla mnie bardzo odległy problem. Nawet jak wracałem do domu, ja nadal myślałem, że to jest bardzo dla mnie odległy problem i, i nie sądziłem, że to mnie osobiście dotknie.
Wie pan, od kogo się pan mógł zarazić?
Pojęcia nie mam.
Normalne spotkania. No, to tak jak się pan spotykał z ludźmi, jak rozumiem, tak?
Dokładnie tak, to, mogłem, to mogli być pracownicy, to mogli być goście, którzy do nas przyjeżdżali. To było, można powiedzieć, pięćset osób dziennie, także...
Mhm. A w przypadku pana Jana jak to wyglądało?
No u mnie to jest trochę historia bardziej taka złożona, bo razem z żoną. Żona przyleciała czternastego marca z Hiszpanii. Odebrałem ją z Wrocławia na lotnisku tego czternastego i od piętnastego marca, czyli od niedzieli, została w domu, chociaż ta kwarantanna jeszcze nie obowiązywała. Po paru dniach zaczęła gorączka przychodzić, duszności.
Ale na żonę czy na pana?
Na żonę, na żonę.
Na żonę.
Na mnie nie, jeszcze nie.
Mhm.
Ja ale też yy, zostałem w domu razem z nią, no nigdzie nie wychodziła. No i po tygodniu już były te gorączki koło czterdziestu, trzydziestu dziewięciu, czterdziestu stopni duszności. No i zaczęliśmy działać przez Sanepid.
Mhm.
Przyjechało pogotowie, zrobiło testy, zabrało do Poznania.
Mhm.
Ja jeszcze byłem tydzień w domu, też zaczęła mnie gorączka bardzo dusić, no i po tygodniu też pojechałem na szwajcarską do Poznania.
Je- jeszcze wrócę do tego samego początku, kiedy był ten marzec, kiedy się dopiero zaczynało o tym mówić. Już trochę było tych wieści z, no z Chin oczywiście, z Włoch właśnie, ale w gruncie rzeczy nie mieliśmy pojęcia, co to jest tak naprawdę. Myśleliśmy zwykła grypa, tak? Tak było u panów także?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Tak, pani doktor zapisała jakieś tabletki przeciwgorączkowe, brało się, póki tabletka działała, było fajnie. Przestała, przychodziła temperatura.
Panie Darku, pan się źle poczuł już po powrocie do Polski, czy...
Po powrocie, dopiero tak dobę po powrocie wystąpiła u mnie. I tak naprawdę ja już nawet jak wyzdrowiałem, jak to wszystko minęło, ja mimo wszystko myślałem, że to była zwykła grypa, bo w tych rozmowach z sanepidem, z lekarzem, wszyscy mnie utwierdzali, że jak nie ma duszności i nie ma kaszlu, czyli nie ma tych wszystkich symptomów jednocześnie, no to jest raczej grypa niż, niż, niż koronawirus. Dopiero wynik, który okazał się wynikiem dodatnim, okazało się, że mam, że mam tego wirusa.
Mhm. Czyli w pana przypadku to była gorączka?
To była gorączka i ból yy, mięśni, ból całego ciała.
Taka grypowa sprawa.
Grypowa, no troszkę może mocniej, bo jednak ten ból był bardziej dotkliwszy.
Mhm. U pana też gorączka?
U mnie gorączka tylko, gorączka.
Mhm.
Bez duszności, bez jakichś tam, chociaż
Czy, czy, czy może pan powiedzieć, że już gorsze choroby pan miewał w życiu?
tak, ja jestem z tych zagrożonych, bo ja też przechodziłem astmę oskrzelową, jestem po bypassach, także te choroby współistniejące u mnie były zagrożeniem.
Mhm. Mhm.
Ale jakoś no,
Ale tak spo- spodziewał się pan, nie wiem, że to będzie gorzej, że to będzie lepiej?
no był taki moment, był taki moment, że był zawahania, że może to jednak, bo i wiekowo i tak dalej, gdzie to człowiek słuchał, czytał, było wielkie zagrożenie.
Ale objawy takie naprawdę ciężkie w którymś momencie, że, że naprawdę mówi pan, kurczę, nie jest dobrze.
No znaczy u mnie nie było tyle tak źle jak z żoną, nie? Z żoną.
Mhm. Żona ciężej przechodziła?
Ciężej przechodziła, dostała zapalenie płuc. Pani doktor dzwoniła z oddziału intensywnej terapii do mnie już. No i trochę psychicznie człowiek zaczął się...
Respirator też już był?
Tak, tak.
Podłączenie było, tak? Mhm. A pan w szpitalu był czy w domu?
I tydzień byłem w domu i jak już było tak też ze mną źle, przyjechał pogotowie, zabrało mnie. No i na tej izbie przyjęć powiedziałem, że mam tu w szpitalu żonę.
Mhm.
Zaczęli szukać, gdzie, na jakim oddziale jest. No i dzięki Bogu zawieźli mnie na tą salę, dla, gdzie leżała ona już. Był to oddział chirurgiczny, bo przeszła oddział za, na szwajcarskiej.
Tam w Poznaniu na Szwajcarskiej, tak? Mhm.
Przeszła oddział zakaźny, intensywną terapię i potem z oddziału chirurgicznego zrobiły pokoje też takie izolatki.
Mhm.
I tam jak rano przed piątą mnie do niej zawieźli, tak żeśmy przebywali razem osiem dni. Także widziałem u niej Z dnia na dzień polepszenie na tej twarzy, bo psychika u niej i u mnie zaczęła działać już inaczej.
Tak. Dawało mocno w kość?
Mocno, mocno dawało.
Baliście się?
Tym bardziej, że przywozili w nocy bardzo dużo tych ludzi z tą chorobą, z Krotoszyna, starsze osoby, młodsze osoby. Widzieliśmy to na własne oczy, jak to się cierpiało.
A pan, panie Darku, trafił do szpitala?
I ja tylko no, za zgodą sanepidu i z informacją na policję sam udałem się z żoną e, do szpitala zakaźnego w Poznaniu na Szwajcarską, e, właśnie w celu wykonania tych pierwszych badań.
Testów.
Tak.
Mhm.
I w, po, po, powróciliśmy w tym samym dniu do domu. Na drugi dzień w niedzielę e, był wynik dodatni u mnie, u żony ujemny.
I nie było takiego pogorszenia stanu zdrowia, że już nie wymagał pan hospitalizacji?
Nie. U mnie były takie najgorsze trzy doby i później już była tendencja zniżkowa i czułem się coraz lepiej.
Proszę pana, chcę jeszcze zapytać o jedną rzecz, bo ten połowa marca, czyli to, kiedy to się zaczęło, to jeszcze wszyscy się tego uczyliśmy. Były przeróżne historie w szpitalu z osobami, które źle się czuły, tam były odsyłane. Mieliśmy też sporo takich telefonów, takich informacji. Trochę można powiedzieć, że na panach ćwiczono działanie całego tego systemu. Jak panowie to oceniają? To rzeczywiście było tak dobrze, jak mówił rząd, czy, czy tak źle, jak mówiła opozycja?
To znaczy ja tutaj mogę powiedzieć odnośnie tych testów, że gdybyśmy tak naprawdę z żoną sami nie zdecydowali o tym, że pojedziemy, mówię, ja już czułem się bardzo dobrze.
Mhm.
No to można powiedzieć, że ja mogę po dwóch tygodniach tej kwarantanny wyjść i e, nadal zarażać. Ale tutaj podjęliśmy decyzję, że jednak, a byli panowie i w Wilkowicach, i w, tutaj w, w innych wioskach, pobierali wymazy, do nas jakoś nie dojechali, dlatego tutaj była decyzja, że jednak wsiadamy w auto, jedziemy.
Mhm. No ale miał pan takie odzewy, a tam przesadza pan, no bez histerii, nie przecież w życiu, gdzie pan mógłby to mieć? Bo czasem niektórzy ludzie tak byli te, też odbierani.
Nie, nie, nie. Tutaj, tutaj te, w ogóle w samym szpitalu zakaźnym w Poznaniu, tutaj obawiałem się, że może zostaniemy odesłani z kwitkiem, bo ja praktycznie żadnych już w tym momencie objawów nie miałem, ale bardzo miło się zaskoczyłem, bo zostaliśmy przyjęci bez żadnego problemu. W ciągu trzydziestu minut został wykonany test gardłowo-nosowy, badanie krwi, klatka piersiowa i, i, i to, to bardzo szybko się odbyło, bez żadnych problemów. Także tutaj
A u państwa byście się też zgłosili przez Sanepid, tak? Jak rozumiem?
Tak, przez sanepid. I tu bym chciał, yy, chciałbym naprawdę podziękować tym paniom, które bardzo szybko zareagowały na nasze telefony, podesłały karetkę żonie mi i tak żeśmy zostali szybko odesłani w odpowiednie miejsce.
I to zadziałało wszystko?
Na miejscu chciałbym tu też wielki ukłon dla całego personelu medy- medycznego, lekarzy, pielęgniarek, którzy naprawdę są na pierwszej linii, za wspaniałą obsługę nasz. Co żeśmy prosili, to żeśmy otrzymywali. Wiele razy dziennie zaglądali ciśnienie, temperaturę.
Yy, czy coś brakowało, czy coś, nie było żadnych problemów. Także o ile panie słuchają, to bardzo bym chciał je podziękować, bo do dzisiaj utrzymujemy kontakt telefoniczny, pytają się o nasze zdrowie.
O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.
Pan Darek, jak państwo słyszą, <clears throat> przepraszam, przebywał w domu i teraz pojawia się kolejny temat, e, sąsiedzi, e, osoby w kwarantannie. Trochę się działo na początku, nawet osoby w kwarantannie były już traktowane przez niektórych jako osoby zarażone. Panika, e, te pytania, który to dom, a kto tam mieszka i to, jak to było w pana przypadku?
Zgadza się, było tak. W moim przypadku mogę powiedzieć, że no, dla innych powinien być to wzór. Ja tutaj mogę jedynie naprawdę dziękować sąsiadom, że tak się zachowali od pierwszej chwili, od pierwszego...
Sąsiedzi wiedzieli, że jest pan dodatni.
Od, ja nie, ukry, nie ukrywałem, tak, ja nie ukrywałem tego, bo to nie było najmniejszego sensu cokolwiek ukrywać. E, od pierwszego dnia zaoferowali swoją pomoc w czymkolwiek, o każdej porze dnia i nocy. Tutaj w szczególności chciałbym podziękować sąsiadom Markowi, Beacie. Beata, jeszcze raz dzięki za drożdże.
No właśnie, jak wyglądała ta pomoc? Oni, nie wiem, dzwonili do państwa, pukali, krzyczeli przez płot.
Tak, tak, to był... Sami, sami, sami deklarowali się, sami dzwonili, słuchajcie, jedziemy do miasta, co potrzebujecie, tak?
Mhm.
Także to było fajne, nam też nie było tak zbytnio też miło, nie chcieliśmy za bardzo absorbować sąsiadów, ale tutaj był ten, ten pierwszy krok z ich strony. To też nam ułatwiło też podejmowanie tych, tych decyzji.
Mhm. A sami przychodzili z pytaniem, co można pomóc?
Tak, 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 nie, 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 oczywiście.
Nie, nie trzeba się było prosić. A inni sąsiedzi, zauważaliście, że tam ktoś, nie wiem, szerszym łukiem omija, albo nagle grupa stoi pod płotem i tak czekają, co się będzie działo?
Nie. Nie, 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 absolutnie, absolutnie nie, nie miałem takiego odczucia. Nikt nie, nie dał mi takiego odczucia, czy to z rodziny, czy to ze znajomych, z dalszego y, grona. Absolutnie tutaj wszystko jak najbardziej wzorowo.
Mhm. A w przypadku pana Jana, jak to w Osiecznej wyglądało? Bez wskazywania oczywiście palcem?
Bez tak, no więc y, najbliższa rodzina dbała o to, żeby dowieść co potrzebne. Y, znajomi, którzy blisko nas są, też dzwonili, sąsiedzi też. Było też parę osób spoza rodziny, naprawdę, tu bym chciał im bardzo, oni wiedzą, kogo chodzi. Bardzo często dzwonili, pisali es em esy, czy coś pomóc, coś tego. Ale zdarzały się też przypadki mówienia, jakichś puszczania plotek nieprawdziwych. I tym bym też chciał kur-, życzyć zdrowia, żeby też nie sięgnęło to ich to, co nas. Do dzisiaj widzę, gdzieś poruszam się już jako tako po tym mieście, że ludzie patrzą omijać mnie, jakbym był, nie wiem, jakiś tam trendowaty czy coś w tym sensie.
Mhm.
Także jest też trochę przykro, ale jest większa ilość osób, którym naprawdę chciałbym tu podziękować. Przede wszystkim rodzinie i tym wszystkim naszym wspólnym z żoną znajomym.
Mhm. A do dzisiaj jeszcze tak czujecie się troszkę wyobcowani w tym swoim...
Żona jeszcze bardzo mało wychodzi, bo jakaś tam nutka żalu jest do pewnych osób.
Mhm.
A ja staram się normalnie funkcjonować. Gdzie muszę wejść, to wejdę. Oczywiście zachowując pewne te zasady, które wszystkie obowiązują.
Ale są takie reakcje, że ludzie nagle sobie uświadamiają, że to jest ten gość.
Tak, widzę, idą na drugą stronę, przechodzą, czy rowerem trochę dalej odjeżdżają, żeby nie być tam <laughs> te dwa metry czy trzy.
Mhm. Jesteście już panowie zdrowi.
Tak.
Tak, tak.
Całkowicie. Potwierdzone to jest z tymi wszystkimi dokładnymi testami.
Dokładnie.
Tak, tak. Ja miałem dwa testy z żoną robione, bo po szpitalu, że przekazali nas do hotelu w Poznaniu, Ikar się nazywa, tam żeśmy byli jeszcze dziewięć dni, izolatorium, też wspaniała obsługa, też wszystko.
Izolatorium tam tak, tak.
Także naprawdę wielki szacun dla tych ludzi, którzy tam opiekują się tymi wszystkimi ludźmi, którzy tam przebywają.
Pana Darka w ogóle poznaliśmy w momencie, kiedy wybrał się do leszczyńskiego szpitala, żeby oddać osocze.
Dokładnie tak.
Bo jest ten program taki podawania osocza osobom chorym, podobno ma im to po- pomagać. Pan wie coś więcej? Czy to działa rzeczywiście?
Yy, wiem tylko tyle, co usłyszę z mediów, że jednak yy, były osoby, którym to osocze podano i faktycznie był rezultat pozytywny. No, z godziny na godzinę tutaj słychać, że jest poprawa tego, tego zdrowia. W moim przypadku, jak tylko usłyszałem z mediów, że jest taka możliwość, że proszą o ozdrowieńców o oddawanie tego, tego osocza, to, to była mikrosekunda, jeśli chodzi o, o decyzję. Także, także tutaj nie miałem żadnego z tym problemu. Jak tylko były dwa minusy, zaraz był kontakt do y, stacji krwiodawstwa. No i cała procedura się rozpoczęła.
I komuś to pomogło już.
Nie wiem, tego nie wiem. Prawdopodobnie, no, mimo wszystko to osocze jeszcze musi być przebadane, czy te przeciwciała jest ich na tyle dużo, żeby można komuś yy, u, pomóc. Jeżeli się okaże, że jest, no to będę proszony o jeszcze raz oddanie tego osocza.
Co oczywiście panu czyni.
Jak najszybciej.
E, jeszcze chcę zapytać o jedną rzecz, bo też naukowcy nie są zgodni. Czy osoba, która przeszła e, COVID, jest uodporniona, czy nie jest? Coś panom powiedziano na ten temat?
Nie, nie, myślę, że tu chyba... No ja mam nadzieję, że faktycznie tak jest, ale chyba jednoznacznie tu odpowiedzi ja bynajmniej nie znam.
Pytanie, czy się panowie jeszcze boją, czy już mniej?
Raczej nie, ja się nie boję. Normalnie mhm. funkcjonuję i oczywiście i...
Nie, ja też nie, nie, nie. Nawet w czasie choroby nie odczuwałem tego strachu. Może dlatego, że nie wiedziałem, może dlatego, że byłem przeświadczony, że faktycznie jest to grypa. Nie wiem, co by było, gdybym od początku wiedział, że jestem na wyniku dodatnim. A tak to nie, nie odczuwałem strachu.
Na razie mamy coraz lepsze informacje z, z urzędów wojewódzkich. Spada ta ilość, może poza tym Górnym Śląskiem. Ale co byście powiedzieli jeszcze naszym słuchaczom, którzy ciągle jeszcze żyją w tym cieniu pandemii? Pewnie jeszcze przez wiele miesięcy będziemy żyli.
No w tym całym szaleństwie, no żeby jednak znajdować odrobinę tego zdrowego rozsądku, starać się żyć normalnie i starać powrócić do tej normalności. Będzie to ciężkie, ale no, żeby mimo wszystko nie dać się zwariować.
A te zasady, dwa metry, maseczka, bez kontaktu, sensowne.
No mi się wydaje, że to, to jest y, prawidłowa sprawa, żeby Przestrzegać tych zasad, które tam nam rząd, czyli tego za, dla swojego bezpieczeństwa i dla osób, z którymi się kontaktujemy.
Mhm.
Tylko nie dajmy się znów zwariować całkiem, <laughs> jak to się mówi.
Nie dajmy się zwariować i nie dajmy się zarazić.
No, tak.
I tak to będzie działać.
Dokładnie tak.
Bardzo serdecznie panom dziękuję. Panowie Dariusz Sternal i Jan Woźniak, ozdrowieńcy z COVID dziewiętnaście byli naszymi gośćmi.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Życzymy zdrówka wszystkim radiosłuchaczom.
Wszystkiego dobrego.
O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.